Jak to się stało, że krzesło bez podłokietników i z dziwnym, przypominającym siodło siedziskiem stało się jednym z najpopularniejszych europejskich krzeseł biurowych na świecie? HAG Capisco to przykład fotela, który łamie wszystkie dotychczasowe zasady projektowania foteli ergonomicznych. Jego nietypowy wygląd początkowo może budzić wątpliwości, a jednak HAG Capisco zyskało sobie rzeszę fanów na całym świecie. W tej recenzji przyjrzymy się, w jaki sposób to niezwykłe krzesło promuje aktywne siedzenie i dlaczego nie dla wszystkich może być najlepszym wyborem. Zanim przejdę do pełnej recenzji krzesła HAG Capisco, to chciałbym przedstawić moje osobiste wrażenia i doświadczenia z tym krzesłem. Capisco znam już od około 10 lat i oceniam to krzesło w porównaniu do innych foteli ergonomicznych, które testowałem. Jest to fotel idealny dla mnie, na przykład wtedy, kiedy przygotowuję się do tej recenzji. Wtedy często wstaję od biurka, chodzę, zbieram myśli. Zmieniam sobie pozycję siedzenia, bo mogę. Ze wszystkich pozycji, które można zająć na tym krześle, wyjątkowa jest dla mnie ta, gdy siadam na ten fotel odwrotnie, czyli klatką piersiową do oparcia. Kładę nogi na podstawie i załączam odchylenie. W sumie tutaj należałoby powiedzieć nawet pochylenie. Kolejno obejmuję oparcie i przenoszę mój cały ciężar ciała do przodu, opierając się klatką piersiową na oparciu. Jak tłumaczę wrażenia z tej pozycji? Otóż dla mnie osobiste odczucia z tej pozycji są takie, jak chyba dla małego dzieciaka leżenie na dłoni w pozycji na leniwca. Wydaje mi się, że tak właśnie czują się te maluchy jak ja teraz. Ale to jest moje własne odczucie, wasze mogą być inne. A teraz ciekawostka. Czy widziałeś, że HAG Capisco pojawia się w serialu The Expanse? A może ty widziałeś ten fotel w innym filmie lub serialu? Daj proszę znać w komentarzu. Oglądając ten kanał, rozsiądź się wygodnie dzięki Brastech, dostawcy markowych foteli biurowych i mebli metalowych. Capisco to krzesło od norweskiego producenta HAG i nic nie usabia marki HAG bardziej niż Capisco. Pierwotnie opracowane w 1984 roku, zmieniło się nieznacznie na przestrzeni lat, ale nie zmieniło się zbytnio pod względem formy i funkcji. Pierwotny projekt zainspirowany pozycją jazdy konnej, utrzymywania się w pozycji wyprostowanej podczas siedzenia lub stania. Stąd podnóżki przypominające strzemiona na górze podstawy i siedzisko wykonane na wzór siodła. O szczegółach opowiem dalej. Potem około 2010 roku opracowano Capisco Pulse, który jest uproszczoną wersją oryginalnego Capisco. Możesz zobaczyć, że ma plastikowe oparcie i plastikowe siedzisko, opcjonalnie z nakładką z dosyć grubą warstwą wypełnienia. Naprawdę dobrze sprawdzi się w miejscu, gdzie są pewne poziomy higieny i czystości, które muszą być zachowane. Jest po prostu łatwe do czyszczenia. Dzisiaj jednak skupimy się na Capisco w pełnej wersji.
Wszystko w tym krześle jest zaprojektowane tak, aby zachęcać użytkownika do ruchu. Tutaj mamy krzesło na wyższym trzpieniu gazowym, co sprawia, że jest ono naprawdę odpowiednie także do pracy w pozycji siedząco-stojącej. Mamy więc konwencjonalną pozycję siedzącą lub pozycję siedząco-stojącą. Oprócz tego możemy w nim siedzieć tyłem do przodu oraz można na nim usiąść bokiem. Brak podłokietników jest w tym przypadku zamierzonym rozwiązaniem, które pozwala na większą swobodę ruchu. Zmusza także do utrzymywania ramion w bardziej naturalnej, neutralnej pozycji. Jeśli to wszystko wydaje Ci się nienormalne i niewłaściwe, to pamiętaj, że mówimy o krześle, gdzie głównym założeniem jest unikanie pozycji w bezruchu. Taka jest idea tego krzesła, takie jest założenie projektowe. Dlatego wcale nie musisz czuć się w nim wygodnie, ale musisz zrozumieć jego zasadę działania. Sposób, w jaki zaprojektowano oparcie, jak wspomniałem wcześniej, nie ma nic, co ograniczałoby Cię na górze krzesła. Specjalny profil oparcia może służyć Tobie również jako podłokietniki. Oparcie ma tylko jedną funkcję, czyli regulację jego wysokości. Spójrz, tutaj masz pierścień, który należy odciągnąć, ustawić oparcie na odpowiedniej wysokości i puścić. Ten uchwyt działa z nieco większym oporem niż się spodziewasz, dlatego nie obawia się użyć siły. Rdzeń oparcia jest w całości osłonięty pianką. Żadna z krawędzi nie jest twarda. Czuć, że jest to pianka o większej gęstości, ale nie jest gruba i dzięki temu w tak efektywny sposób zachowuje formę. Naprawdę nie ma się do czego doczepić. Jakość wykonania i estetyka jest na najwyższym poziomie. Sposób, w jaki zaprojektowano siedzisko, to coś, co nazywamy rodzajem siedziska siodłowego. Zauważ, że te przednie rogi są wycięte. I co z tego? Otóż pozwala Ci to siedzieć w pozycji, w której Twoje kolana są niżej niż biodra. Właśnie ta część siedziska umożliwia lepszą cyrkulację krwi w nogach. W przeciwieństwie na przykład do Herman Miller Aeron, siedzisko nie ma tradycyjnych boków. Brak tych krawędzi umożliwia większą swobodę ruchu. Podobnie, ale nieco mniejsze wcięcia możesz zobaczyć też od strony oparcia. Siedzisko, podobnie jak oparcie, jest w całości wykończone pianką i tkaniną. Jest z rodzaju siedzisk o średniej twardości. Ale żeby korzystać z projektu siedziska siodłowego, to po prostu musi tak być. Aby odpowiednio wyregulować głębokość, podnieś dźwignię do góry, ustaw siedzisko i zwolnij dźwignię. Jest to jeden z niewielu modeli, z których korzystam z tej funkcji, nie schodząc z krzesła, ale tylko dzięki tym antypoślizgowym powierzchniom podstawy. Do regulacji wysokości całego krzesła służy identycznie wyglądająca tylnia dźwignia. Działa jak w większości pozostałych krzeseł. Warte uwagi jest to, jak duże i łatwo dostępne są te uchwyty. Ich powierzchnia nie jest gładka, dzięki czemu nie ślizgają się w dłoni. Odnośnie mechanizmu odchylenia będzie krótko i na temat. Capisco możesz zablokować w dwóch pozycjach. Są to pozycja pionowa i przy maksymalnym odchyleniu. Do funkcji załączania przychyłu służy dźwignia po prawej stronie. Aby zwolnić blokadę, przesuń dźwignię dokładnie tak jak na nagraniu. Zauważ, że w Capisco musisz wyczuć punkt pochylenia całego krzesła, w którym dźwignia będzie działać bez oporu przy każdym jej użyciu. Uzupełnieniem mechanizmu odchylenia jest jeszcze oczywiście regulacja siły odchylenia. Jest ona maksymalnie uproszczona w swoim działaniu. Po prostu Bujasz się na gumowej tulei i dokręcając śrubę, regulujesz jej twardość. Jeśli zdarzyło Ci się zbyt mocno odkręcić pokrętło i całość zaczęła wydawać Ci się być luźna, to się po prostu nie martw. Wkręć pokrętło z powrotem, aż się usztywni. Osobiście oczekiwałbym od Capisco, aby ta regulacja była bardziej zaawansowana. Lubię w krzesłach możliwość pełnego bujania się z porządnym amortyzowaniem, a tutaj tego nie ma. Lecz z drugiej strony, aby bezpiecznie korzystać z odchylenia w pozycji odwróconej, to pewnie tak musi być. Jeśli stwierdzasz, że wadą krzesła HAG Capisco jest to, że nie ma podłokietników, to od samego początku stawiasz błędne założenia do Twoich poszukiwań. Potrzebujesz w ogóle innego krzesła. Dlatego HAG Capisco nie będzie odpowiednim krzesłem dla osób, które preferują tradycyjne krzesła biurowe z podłokietnikami i dużym oparciem, spędzają dużo czasu w jednej pozycji, na przykład bardzo długo siedzą, potrzebują intensywnego wsparcia pleców z miejscową regulacją odcinka lędźwiowego lub są osobami o większej wadze ciała. HAG Capisco jest to doskonały, zdecydowanie najlepszy fotel dla osób niespokojnych. Przez osoby niespokojne mam na myśli osoby, które po prostu nie potrafią siedzieć w miejscu. Osoby, które ciągle muszą się kołysać do przodu i do tyłu, muszą się obracać, odchylać się do tyłu i muszą stawiać. To właśnie o nich mówię. W ujęciu technicznym jest też dla osób, które wykonują bardziej skomplikowaną pracę w kontekście środowiska medycznego typu pracę z mikroskopem. Uzyskujesz wsparcie mostka, kiedy pochylasz się do przodu, a twoje ramiona opierają się na wyprofilowanym oparciu. Ta pozycja zdejmuje dużo obciążenia z dolnej części pleców i zapewnia stabilne podparcie dla ramion. Z mojego doświadczenia ze sprzedaży krzesło HAG Capisco często konsultuję z osobami, które tworzą rękodzieła, malują, wykonują tatuaże i oczywiście są specjalistami medycznymi. Jest także częstym wyborem jako krzesło do pracy w domu, częściej jako dodatkowe w biurze. Niestety rozmawiam też z ludźmi, którzy widzą w Capisco ostatnią deskę ratunku na ich dolegliwości. Kupują to krzesło z nadzieją, że wymuszone zmiany pozycji siedzenia pomogą pozbyć się bólu. Ale czy rzeczywiście Capisco zawsze pomaga, tego nikt nie może obiecać. Z pewnością korzystanie z Capisco zmienia dotychczasowy sposób siedzenia. Podsumowując, powiedziałem, że jeżeli szukasz krzesła, które jest wszechstronne, wymusza ruch całego ciała i idealnie nadaje się do pracy na siedząco i na stojąco, to Capisco jest naprawdę bardzo dobrym wyborem. Jednak uważam, że ten fotel nie nadaje się do wielogodzinnej pracy w jednej pozycji przy biurku. Mogę siedzieć w nim w bezruchu maksymalnie do 2 godzin. Ale oczywiście wiadomo, że to też nie jest istotą tego krzesła. Capisco nie miało być krzesłem do siedzenia przez cały dzień. Ma zachęcać do wstawania i poruszania się, czyli unikania pozycji w bezruchu. Jeśli podobał Wam się ten film, to klikajcie i subskrybujcie. Pozdrawiam, cześć!